Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W skończonym ciągu arytmetycznym dane są A2 oraz a6. Oblicz pierwszy wyraz tego ciągu. Wyznacz liczbę wyrazów ciągu AN, wiedząc, że ostatni wyraz wynosi 222. Ok, no to jak a2 to 2, a6 22, AN 222. A2 to A1 plus jedna różnica. A6 to A1 plus 5 różnic. Teraz podstawiamy te wartości. I tutaj mamy dwójkę. Mamy 22. To górę wymnożymy sobie razy minus 1. Tu z tego mamy 20. Tego nie ma. A z tego mamy 4. Dzielimy, no to R to 5. I podstawiamy sobie do pierwszego, tylko odwrócimy sobie szyk. A1 plus R, czyli 5, to 2. No to A1 to będzie minus 3, klamerka kończąca, A1 minus 3, RK 5. Ok. To teraz jeszcze musimy doliczyć się, ile wyrazów ma ten ciąg. ANK to A1 plus N minus 1 razy R. ANK to 222. A1 minus 3. A RK to 5. Tutaj mamy 225 plus 5, 230, 5n. Jak my to sobie tutaj podzielimy, to otrzymamy 46. Czyli ten ciąg ma 46 wyrazów. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.